Dobry Państwu. Mamy tu przed Państwem trzech zawodników klubu KS Energetyk Jaworzno. <laughs> Widzimy pana bardzo zmęczonego. Może pan, bo chyba pan jest od razu po biegu. Co pan powie po swoim biegu? Dobry był czy zły? Czy panu wyszedł, czy nie?
Lać mi się chce, śpieszyłem się do kibla. Przebiegłem w sumie chyba życiowe. Ale do kibla zapomniałem i teraz.
Aha, no to bardzo gratulujemy, bo życiówka to ważne. A jak tam wiatr był? Postawiło pana, czy pan przeciął?
Człowiek mokro masz.
Znaczy, ja tam przeskoczyłem, tak wybiłem się.
Majtka już ma mokre, bo ile zobaczył kamerę, już majtka.
I sobie poszybowała mi trochę koszulka.
Aha.
Tam wylądowałem i już na mecie byłem.
Aha, no to bardzo fajnie.
Tylko nie wiem, boję się, że mnie zestroszczyłem, że tory zeszedłem, ale...
Aha. A może pan zaprezentuje swoją koszulkę, bo tu widzę panowie KS Energetyk mają trzy różne koszulki. O, dobrze, dobrze.
Ja mam ten prawdziwy wzór, nie jakieś podróby.
Prawdziwy wzór, a tutaj co tu pisze?
A, podróba z Mediamarktu.
Można? Aha, dobrze, bardzo ładna firma. O, a tutaj Kokotek, no to jakaś <laughs> Nike czy jakieś takie firma?
To jest Nike, to jest podróba
No nie, nie wiesz, że
Aha, dobrze.
kotka.
kurnika ukradł tą koszulkę.
No to teraz chyba idziemy do pana smalcerza.
Witam państwa.
Jak pan dzisiaj wypadł?
No, średnio na jeża, powiem panie reporterze, ale próbne były fenomenalne. To nawet nie ma.
To na rekord polski.
Ale w konkursie się spiąłem i wie pan, jak to jest.
Tak? A niech pan zaprezentuje swoją koszulkę.
No, proszę bardzo, proszę pana. Widać, że
<laughs> No, co pan ma na tej koszulce?
tutaj PKE naszej elektrowni jaworznickiej, bardzo.
Bardzo ładne logo.
Tutaj proszę bardzo kolo, to
Kolor.
Ej,
Skoda kiedyś w takiej grała, to bardzo porządne.
Dobrze.
Tutaj nasza Elwitka, która nam tak ma.
Tak. A numer bardzo szczęśliwy widzę, 26.
Tak, 26, tak.
A co on symbolizuje?
chodziłem się chwilę, ej.
Ilość metrów, ile pan rzucił wszystko?
O to, nie, to symbolizuje moją życiówkę w pchnięciu kulą.
Aha, no to bardzo życzymy, ale dwójką? Dziękujemy, dziękujemy państwu.
Siódemeczką,
Sławek, nie słyszałem tych
Dziękujemy.
siódemeczką.
wyników, cholera.
A tutaj pan Walowski, który pierwszy raz chyba biegł na 400 metrów.
Dobry.
Jak panu poszło?
No kurde, no, niedobrze.
Jest trochę skrępowany przed kamerą.
Kurde, przegrałem z jakimś ciołkiem, z jakiegoś energetyka, kurde, levelek.
Aha, to z tym ciołkiem, tym koksem.
No z tym koksem, co tutaj, kurde, siedzi, z tym Powerade.
Z kulturystą z Oświęcimia?
To jest to kulturysta z Oświęcimia, rzeźbił go wiatr.
Tak.
Tutaj jest gruba nie z Oświęcimia już.
Panie, nie obrażaj pan.
Niestety.
Chyba z Ameryki z fast fooda.
No.
Buty z rzutówki.
O moje buty, ja mam piękne.
Tutaj bardzo niemiłe zapachy są, ale już Państwu pokazujemy dlaczego.
Nie obrażaj pan. Dobrze,
Tak.
że przez kamerę nie czuć, dobrze, że przez kamerę nie czuć.
Kamera pęka. No i co pan powie po biegu?
Kurde, ściana mnie chyciła na tym łuku, że cholera, ja nic nie dało się pobiegać.
Ale pana kolega mówił, że tutaj przeskoczył ścianę.
No bo kolega jest, kurde, chudy normalnie.
Jak kolega 30 kg waży, to...
Kolegę wiatr przez cały łuk przewiał, przecież widzieli wszyscy, że zmienił, kurde, tor.
Ja mówię, że jemu się koszulka że przez cały łuk przeleciał,
I w ogóle to jestem głodny, chce mi się jeść i kurde, nikt mi nie chce nic dać do jedzenia.
Panowi nie zadajemy na razie pytań, za chwilę. A co pan powie o swojej koszulce?
ale to...
Znów ma pan inną niż inni.
Pewnie, że no, ja się odizolowałem od elektrowni, proszę pana.
Co to? 33. Co to znaczy ten numer 33?
To jest Numer mojego domu.
Co może on symbolizować? Aha, domu, bardzo szczęśliwy.
To jest moja chwała, sława
Tak.
I wynik na 400.
i wynik na 400 metrów to jest.
Aha.
To jest fenomenalne.
Aha, rowerem, dobrze, czy samochodem? Dobrze.
Kurde no, skuterem.
A co pan ma z tyłu koszulki?
Wow.
Tak. Walkowski? Nie.
Cóż to za bluźnierstwo?
To jest mistrz świata, rekordzista świata na 400 metrów.
Bluźnierstwo. A mistrz w sraniu na odległość. Dziękujemy.
Między innymi.
Teraz idziemy do naszych dziewczyn klubowych. Tutaj jedna chce uciec, ale nie ucieknie.
Tak, Paulinka gaj.
Paulina Gaj, 400-metrowa dziewczyna.
Zwana także gejem.
<laughs> Zwana także Paula.
Idę w to.
Bardzo się krępuje, ale już jej tu wywiad strzelimy. Jak pani poszło?
Załączyłeś w ogóle nagrywanie?
No już pizdu nagrywam sobie.
Chodź tu, chodzę.
No.
Słuchamy.
No, jak pani poszło? A super, a później jak?
No 300 pięknie się biegło ostatnie 100 metrów.
Aha, słyszałem, że pani była pierwsza.
Tak, tak.
No weź tam trochę ten aparat w dół.
I na zdjęciach mamy
No ja przybiegłam.
ukazane, że pani sama biegła, bez konkurencji.
Nie, bo ja przybiegłam i dziewczyny były na 300. Dopiero kończyły, a ja skończyłam 400.
Aha, rozumiem, to bardzo wysoka forma jest.
Tak.
Dobrze. Teraz pani Marta. To były pani chyba pierwsze zawody.
Tak.
Na ile pani biegła metrów?
Na 100 metrów.
I jak pani poszło?
Moim zdaniem słabo, ale jestem zadowolona.
Jakbyś poszedł tam na ukłon, już miałbyś...
A ile pani przebiegła?
Oj, 100 metrów!
A w jakim czasie?
Nie wiem.
Aha, dobrze.
Ja myślę, że
A pani Paulina w jakim czasie przebiegła? Czy można się to dowiedzieć, czy nie?
ja
55 sekund tam widziałem.
55 sekund, tak.
Dobrze, wiem, że pani kłamie. A pan smalcerz ile rzucił? Niech się pan przyzna.
68 jakby wiatr nie podwiał.
<laughs> A jak podwiał, bo dzisiaj wiał niestety.
To 46.
No, taki wynik średnio na jeża.
No ale to wiesz, ale nie no, bo z miejsca lewą ręką, rozumie pan.
Aha, dobrze. Panu nos przeszkodził chyba, bo widzimy w kamerze wielki. Dobrze. A pan Walowski ile nabiegał na 400 metrów?
Kurde, nie wiem, no jakoś słabo. Chyba 42 i 50, a kurde chciałem...
Dobrze, dobrze, ale przez połowę stadionu widzieliśmy, że pan skracał. Skracał, ale sędziowie, pokażemy sędziów tam gdzieś.
Ale to się na pierwszy tor.
Pokażemy. Właśnie nie widać ich na stadionie, więc pan Walowski mógł.
Falstart 20 metrów, nie?
Ej, bo nasza bieg.
Dobrze.
To na...
Biegnie nasza młoda energetyczka.
Klaudia.
Młoda
To jest ta ostatnia, to ostatnia.
To jest ta w jaskrawej koszulce, która pierwszy raz jest na zawodach i oczywiście dostała już koszulkę.
Nie. Trzecia jest, czwarta.
Ja chcę po raz 500 i dopiero dostałem.
A ja chyba nie dostałem.
Tak, jest na miejscu trzecim.
Dobrze bieg.
Klaudia, mocno!
Dajesz!
Mocno teraz!
Tutaj bardzo krzyczą, bardzo krzyczą, nie da się ich słuchać, ale Klaudia bardzo się dobrze postarała, bo wygrała z Walowskim i z tym cieniasem, z tym, jak mu tam?
Dawaj, dawaj! Lenort.
Nie Lenartowiczem, przepraszam państwa. Oto on tam, ten kulturysta z Oświęcimia, rzeźbił go wiatr, ale to pokazuje nam brzydkie gesty.
Ale to było...
Lej go, lej go, lej go, zaprezentuj.
To było
Leją, dobrze. To pierze go, bo brzydki gest pokazał do kamery. Dobrze. A tutaj zobaczymy zabawę zawodników Energetyka. Gwałcą się, purają od tylca.
Tylko żeby mi ten typ na żadnym pornotubie albo redtubie się nie uśmiał.
Dobrze. Dobrze, nie będzie. Cięcie, cięcie!